W tej chwili nic tam się złego nie dzieje, to znaczy wysypuje się ziemię tutaj po drugiej stronie tej drogi, spływ są, właśnie tutaj, tak.
Aha. I bardziej się nas zwraca uwagę na to.
A otoczenie tych stawów też jest bardzo ważne, bo te kumaki, one się przemieszczają i potem wychodzą na ląd, potem już po okresie rozrodczym i zakopują się w ziemię, także te roślinność wokół tych stawów powinna być zachowana.
Tak. Jasne. Powinno. Mhm.
No i co jeszcze?
Aha. I właśnie, czy Państwo się dowiadywaliście, jak to w urzędzie wygląda i czy jest szansa, żeby to przeszło w ogóle?
Nazwy. Na razie się nie dowiadywaliśmy, ale myślę, że jak się zgłosi do Urzędu Miasta projekt jakiegoś nazwania, bo tak samo i ulice też się nazywa, przecież ludzie zgłaszają jakieś swoje projekty.
Tak, właśnie. Jak to wygląda? Mhm. Tak. Mhm.
I jeszcze z powiadomieniem może Rady Dzielnicy, to być może te stawy zostaną nazwane, bo jeżeli mają być zachowane, no to powinny mieć jakieś swoje nazwy.
Mhm. Aha. Aha. I chcecie Państwo do tego dążyć. Tutaj jako...
No dążymy, tak, tak.
Tak, tak.
Mhm.
No to jest zamysł taki, żeby zachować to środowisko tak w takim stanie, jakie jest.
To znaczy, my chcielibyśmy to zachować. W tej chwili nawet jesteśmy już, napisaliśmy się do Fundacji Ratujmy Ptaki, jesteśmy jej członkami, tak.
Tak, z panią Zofią. Mhm.
Także możemy występować w imieniu tej fundacji. No i myślimy, cały czas mamy nadzieję, że te stawy zostaną zachowane tutaj dla mieszkańców, bo mam nawet tutaj taki wydruk z komputera, dzisiaj wydrukowałam, o Wigierskim Parku Narodowym, że tam ostatnio zachowano 7 oczek z Unii, jakieś dostali dotacje, bo one były wysuszone
Właśnie. Mhm. Aha.
No.
i zostały zachowane, a my tu mamy 7
Tak.
Nawet nie ten zachować, a jakby odbudować, nie?
działających, można powiedzieć, a można je tylko po prostu, nawet nie
No.
Odbudowane, tak?
musimy ich odbudowywać, one już są,
A my nie musimy, tak.
One się
prawda?
Nasze się.
odnowiły jakby, prawda?